Znaczenie i wartość takich słów jak wolność, niepodległość, ojczyzna doskonale wyrazić można poprzez muzykę. Tak było w piątek 8 listopada na specjalnym koncercie zorganizowanym przez Szkołę Muzyczną pierwszego stopnia w Kozienicach w związku ze 106. rocznicą odzyskania przez Polskę niepodległości. Przed zgromadzonymi w sali kameralnej Centrum Kulturalno-Artystycznego wystąpili uczniowie, nauczyciele i przyjaciele szkoły, a spotkanie poprowadziła nauczycielka klasy skrzypiec Anna Kowalczyk. Muzyka, którą zaprezentowali młodzi wykonawcy, była nie tylko wyrazem ich pasji, ale też hołdem dla tych wszystkich, którzy walczyli o wolność i niezależność ojczyzny. Była to podróż przez różnorodne utwory przypominające o pięknie naszej kultury i historii. Uczniowie występowali solo, w duetach, wraz z nauczycielami, w zespołach, używając zarówno instrumentów, na których uczą się grać w szkole, jak i swojego głosu. I tak usłyszeliśmy Rotę, do której słowa napisała Maria Konopnicka, a którą dla zgromadzonych wykonał szkolny chór kameralny. Był też oberek autorstwa Małgorzaty Ryk, kompozycje Wojciecha Kilara, takie jak motyw przewodni z filmu Rodzina Połanieckich, walc z filmu Ziemia obiecana, główny temat z filmu Pianista czy utwór W stepie szerokim. Tego wieczoru rozbrzmiał też polonez z czasów Konfederacji, była polka na parkiecie, kołysanka dla Małego Księcia oraz walc a-moll jednego z najwybitniejszych polskich pianistów Fryderyka Chopina. Wieczór zakończono występem zespołu Kozienickie Smyczki, w wykonaniu którego zgromadzeni usłyszeli Andantino F-dur i dwa tańce polskie. Dyrektor Szkoły Muzycznej Artur Miedziński podziękował swoim uczniom i ich nauczycielom za wieczór pełen muzycznych wzruszeń. Publiczność, zaproszeni goście też docenili występy młodych muzyków, nagradzając ich brawami i gratulacjami.